Panowie i panie airdrop hunterzy, jeśli kiedykolwiek braliście udział w airdropie, wykonaliście wszystkie zadania, a w nagrodę nie dostaliście nic lub wasz airdrop był pomniejszony, to ten odcinek jest dla was. Subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Na przestrzeni ostatniego roku coraz częściej pojawiającym się problemem w świecie krypto są ataki Sybil. Ich ofiarami są nowo powstające projekty, które poprzez airdropy chcą zachęcić nowych użytkowników do aktywności i wsparcia na początkowym etapie. No i właśnie, tam gdzie są darmowe pieniądze, tam też jest pokusa, by spróbować dostać airdrop z kilku kont. Moi drodzy, to jest właśnie atak Sybil. Polega on na stworzeniu kilku tożsamości, kont, portfeli lub nawet węzłów sieci przez jedną osobę lub organizację. Najczęściej po to, by uzyskać dodatkowe pieniądze. To tak, jakbyście zrobili sobie dziesięć kont na Facebooku i wykorzystywali je po to, by lajkować swoje posty. No, nieładnie. Ataki Sybil mają długą historię w świecie krypto. Praktycznie każdy blockchain jest na niego podatny poprzez przejęcie wystarczającej ilości węzłów w sieci, czyli atak pięćdziesiąt jeden procent. Przykładem jest chociażby kryptowaluta Verge, która została zhakowana w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a haker usunął dane transakcyjne z aż dwustu dni. Kolejne jest Monero, gdzie nieznany sprawca próbował połączyć transakcje z adresami I P. Monero wprawdzie zatrzymało atak, ale niestety niektóre dane o użytkownikach wyciekły. W przypadku projektów oferujących darmowe airdropy, atakującym może być każda osoba, która specjalnie do tego celu zakłada dodatkowe konta, by dostać więcej kryptowalut. W ostatnim czasie jest to prawdziwa plaga i taka no powszechnie akceptowalna praktyka. Wystarczy tylko przytoczyć historię sieci Arbitrum, gdzie chiński zespół Explore wraz z dziennikarzem Colin Wu sporządzili raport, według którego rozdano aż dwieście pięćdziesiąt trzy miliony dolarów użytkownikom oznaczonym jako Sybil. Tak w ogóle, wiecie skąd wzięła się nazwa Sybil? Sybil to tytuł książki z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, gdzie główna bohaterka Sybil Dorsett cierpi na zaburzenie osobowości wieloosobowej i przejawia aż szesnaście różnych osobowości. Później w roku dwutysięcznym badacz firmy Microsoft, pan Biran Zil, stwierdził, że ta nazwa świetnie będzie pasować do tego typu ataku i wtedy użyto jej po raz pierwszy w artykule Microsoft Research. Sami widzicie, nazwa nie jest przypadkowa. No dobra, wiem, że powoli robi się wam ciepło, ponieważ wielu z was próbowało zdobyć airdrop z kilku kont. Spoko, łysy nikomu nie powie. Natomiast chcę was uczulić na to, że w przyszłości świat krypto będzie z tym walczyć. Nawet zwykli użytkownicy mogą dostać rykoszetem, a ich portfele mogą być uznane jako Sybil, co z automatu wykluczy ich z wszystkich airdropów. Wytłumaczę więc wam, jak tego uniknąć. Z góry zaznaczam, to nie będzie poradnik o tym, jak oszukać system i nadal walczyć o airdrop z wielu kont. Nie zachęcam do tego. Ten film ma za zadanie uczulić osoby starające się o airdrop z jednego konta, tak by nie zostać wrzuconym do jednego worka z, ze spamem. No dobra, po pierwsze, najważniejsza zasada. Wasz portfel nie może być powiązany z innymi portfelami, a szczególnie takimi, które też biorą udział w airdropie. Co oznacza powiązany? Po prostu nie mogą tam być jakiekolwiek transakcje między tymi portfelami. Przykład.
Jeśli przeleję na portfel sto dolarów w krypto i potem rozdzielę te sto dolarów na dziesięć portfeli po dziesięć dolarów, a potem zacznę wykonywać różne zadania, by dostać airdrop, to bardzo łatwo można dojść do tego, że te dziesięć portfeli należy do tej samej osoby. Nawet jeśli czasami przelewacie krypto do znajomych i potem ci sami znajomi też biorą udział w tych airdropach, to też możecie być uznani jako Sybil. Jakie jest rozwiązanie? Do każdego airdropa twórz nowy portfel, który nie ma żadnej historii i nie używaj go do niczego innego. By zasilić to konto, przelej tam środki z giełdy scentralizowanej. Dlaczego? Ponieważ giełda scentralizowana używa tych samych hot walletów dla wielu użytkowników, więc z poziomu blockchaina nie da się określić skąd, albo raczej od kogo pochodzą dokładnie środki. Polecam tutaj bardzo fajne darmowe narzędzie breadcrumbs kropka app, gdzie możecie prześledzić historię dowolnego portfela. Wystarczy w wyszukiwarce wkleić adres i kliknąć Investigate. Jeśli zobaczycie taki punkcik, to znaczy, że wasz portfel ma czystą historię. Natomiast jeżeli wasz portfel wygląda tak jak ten, radzę użyć innego. Jak sami widzicie, ten portfel ma dużą historię, gdzie pojawiają się transakcje z innymi portfelami. Wystarczy, że jeden z tych portfeli został uznany jako Sybil, to z automatu wasz portfel także może być podobnie sklasyfikowany. Kolejna dobra rada od Łysego. Jeśli w tym samym domu kilku domowników stara się o ten sam airdrop, to niech każdy użyje V P N-a. Logowanie się do sieci z tego samego I P też może być uznane jako atak. Jest jeszcze jedna rzecz, która będzie brana pod uwagę przy sprawdzaniu waszych portfeli. Mam tu na myśli wasza aktywność. Każdy użytkownik, który będzie próbował zdobyć airdrop minimalnym kosztem, czyli na przykład przelewając na portfel pięć dolarów, też może być uznany jako Sybil. Dlaczego? No, często pojawiającym się schematem wśród atakujących jest wykorzystywanie małych kwot do wykonywania zadań na sieci. Warto więc przelać na portfel trochę więcej niż symboliczne pięć dolarów. Podsumowując, ten odcinek miał was ostrzec, byście bardziej zadbali o to, z jakiego portfela korzystacie, starając się o airdrop. Im więcej czerwonych flag zdobędziecie, tym bardziej prawdopodobne, że zostaniecie usunięci z listy beneficjentów. Ataki Sybil no, są coraz poważniejszym zagrożeniem i trend jest taki, że coraz więcej projektów krypto będzie z tym walczyć. Miejmy nadzieję, że skończy się tylko na sprawdzaniu tak zwanej higieny waszych portfeli, bowiem jeśli to nie pomoże, to skończy się na tym, że każdy airdrop będzie wymagał pełnego K Y C. Jeśli chcesz być o krok przed rynkiem, zrozumieć go i zmaksymalizować swoje szanse zarabiania na nim, dołącz do mojego darmowego Discorda Global Traders. Zapraszam. Subskrybuj, lajkuj. Nara.